Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Powiem dzisiaj kilka słów o komiksie Hellblazer Wzlot i Upadek. Jest to tytuł, który został wydany przez wydawnictwo Egmont w Polsce w ramach linii wydawniczej DC Black Label. Ja ten komiks wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, w Bibliotece Głównej. Hellblazer Wzlot i Upadek. Za scenami scenariusza Tom Taylor, za rysunki odpowiedzialny jest Darick Robertson. No i właśnie, jaka to jest historia? I tu mam problem, bo z jednej strony jest poprawna, bym powiedział, taka, okej, idziemy po kolei, wszystko takie odhaczamy, a z drugiej strony troszeczkę brakuje jej, nie wiem jak to określić, jakiegoś polotu, czegoś więcej. Tutaj jeszcze taka ciekawostka, kto stworzył postać Johna Constantina. Jest tych postaci całkiem sporo, tych twórców. Nie ma tam tutaj wskazanego jednego scenarzysty, który byłby całkowicie odpowiedzialny. Ale dobra, jakbyśmy mieli powiedzieć tak skrótowo, co tu się generalnie wydarzyło, to powiem w ten sposób, że John Constantine już jako dzieciak uwielbiał pakować się w kłopoty. Stwierdził, że magia istnieje i chciał udowodnić, że to określę, swoim znajomym, że odpali jakiś rytuał, czar czy coś takiego. No i odpalił. Odpalił tak, że zaginął generalnie jego kumpel. No i z tego zaczęły się problemy. Mija kilka lat, kilkanaście w zasadzie. John Constantine sobie dorasta, a nagle z nieba spadają postacie ze skrzydłami. Wplątują się w sprawę jacyś detektywi i jest próba ustalenia, co tu się w ogóle dzieje. Jakimś cudem zaplątuje się w to nasz właśnie John Constantine i tu się takie toczy, że tak określę, śledztwo, badanie, sprawdzenie i no i właśnie. Z jednej strony wszystko działa poprawnie, wszystko jest ok, ale nie wiem, jak to określić. Czasami te komiksy są dla mnie naprawdę bardzo, bardzo fajne. Te superbohaterskie, bo ich jestem największym fanem generalnie, że robią takie na mnie wielkie, wielkie emocje. Czasami są tak złe, że czuję zażenowanie, mi się nie podoba, wbrew na przykład opinii innych osób, że po prostu mi się nie podobają, albo się męczę, bo są przekombinowane, za dużo abstrakcji i tak dalej. A ten komiks, mam wrażenie, że jest taki nijaki trochę. No jest brutalny, bo to jest Black Label, więc to jest komiks tylko dla dorosłych. Są wulgaryzmy, jest brutalność, ale Jest poprawność, jest ok, jest historia, idzie od punktu A do punktu B. Konstantin jest Konstantinem, mam wrażenie, ale nie mam czegoś takiego, co by poruszyło mnie bardziej w pozytywnym lub w negatywnym aspekcie tej historii. No i właśnie jestem ciekawy, ponieważ zaskoczony, ponieważ Tom Taylor w seriach DC czy Injustice szczególnie na początku potrafił tak ustawić te emocje, że się później czytało z zapartym tchem. A tutaj, no co, mamy parę materiałów dodatkowych, mamy kilka fajnych rozkmin, ale tak naprawdę, no jest ciekawy złoczyńca, który nie do końca jest złoczyńcą, nie wiem, jak to inaczej go nazwać. Niechciany sojusznik, nie bardzo, powiedzmy, że tu się pląta, ale ma swoje intencje. Nie umiem jednoznacznie powiedzieć. Taki komiks środka nijaki. I to nie w końcu w takim sensie rozumienia, że zły w moim odczuciu, bo rysunki w większości poprawne, scenariusz jest ok, prowadzi nas sprawnie od punktu A do punktu B, tylko jest taki bez emocji. Do zapomnienia niestety. A szkoda, bo zarówno linia wydawnicza DC Black Label, jak i ci twórcy to raczej wskazują na dużo, dużo lepszy poziom. Więc jeżeli miałbym ocenić w kontekście takim zwykłym, nie patrząc na to, kto tworzył i w ogóle, kto odpowiadał za scenariusz, to powiedziałbym, że to jest takie 5 na 10, jeżeli bawimy się ocenami. Może 6. Poprawnie, ale nic szczególnego. Natomiast jeżeli mam ocenić w kategorii, patrząc na to, kto to stworzył i czego można oczekiwać od tych twórców, oj, to już byłoby 3 na 10 niestety, ponieważ od Toma Taylora i Daricka Robertsona oczekuję znacznie, znacznie więcej. Czekam na wasze opinie, bo sam jestem ciekawy, jak wy odebraliście ten tytuł, czy wam się spodobał, czy nie. Ja liczyłem na coś ciekawszego. Jest po prostu bezpiecznie ok, tylko ok, tak troszeczkę nijako, że tak określę. Jeżeli chcecie sami to przeczytać, to zachęcam do odwiedzenia biblioteki w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej przy ulicy Słowackiego w Bibliotece Głównej. Ten komiks można wypożyczyć. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.